Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Bracia i siostry, po świętach, które pozwalały nam przeżyć zbawcze fakty z życia Jezusa Chrystusa, od Jego narodzenia, Jego objawienia, Jego męki, śmierci, zmartwychwstania, w niebo wstąpienia i w minioną niedzielę zesłania Ducha Świętego. Teraz w liturgii Kościoła kilka świąt, które nie tyle wiążą się z faktami zbawczymi, ile pozwalają nam bardziej jeszcze przeżyć prawdy wiary. W miniony czwartek, stosunkowo niedawno ustanowione przez papieża Benedykta święto Jezusa Chrystusa, Najwyższego i Wiecznego Kapłana. Przyszły czwartek uroczystość Bożego Ciała, w piątek za dwa tygodnie, no, za dziesięć dni, uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa, a dzisiaj uroczystość Trójcy Przenajświętszej. Czasem rodzi się pokusa wnikania w tę tajemnicę na sposób ludzki. Różni kaznodzieje próbują malować obrazy, które pomogłyby zrozumieć tajemnicę Trójcy Przenajświętszej. Używają porównania do koniczynki, trzy listki wyrastają z jednej łodyżki, albo trzy złączone świece w jeden płomień, albo trzy odnogi rzeki razem się zlewające. Ale to wszystko spłyca tę wielką prawdę wiary. Tu można jeszcze raz przypomnieć legendę związaną z świętym Augustynem, który pisał traktat teologiczny o Trójcy Przenajświętszej i był przekonany, że zdoła przedstawić tę tajemnicę, miał spotkać nad brzegiem morskim chłopca, który wykopał w piasku dużą jamę i muszelką z morza przenosił wodę. Zaintrygowany święty biskup zapytał: co ty, chłopcze, robisz? Przelewam morze do tego wykopanego dołka. To niemożliwe. Prędzej ja przeleję morze do tego dołka, niż ty objaśnisz tajemnicę Trójcy Przenajświętszej. Ta dzisiejsza uroczystość nie jest po to, żebyśmy zrozumieli tę tajemnicę, choć nasza wiara jest rozumna. Jest po to, byśmy odnowili naszą wiarę i byśmy uwielbili Boga za to, że taki właśnie jest. Jeden w trzech osobach. I byśmy oddali cześć Bogu, oddali Mu chwałę, całkowicie bezinteresownie. Czytamy w Księdze Wyjścia o objawieniu się Boga Mojżeszowi. Mojżesz, wstawszy rano, wstąpił na górę, jak mu nakazał Pan. A Pan stąpił w obłoku i Mojżesz zatrzymał się koło niego. I wypowiedział Mojżesz imię Jahwe. Przeszedł Pan przed jego oczyma i Mojżesz wołał: Jahwe, Jahwe, Bóg miłosierny i litościwy, cierpliwy, bogaty w łaskę i wierność, zachowujący swą łaskę. I natychmiast skłonił się Mojżesz aż do ziemi i oddał pokłon. Chodzi o to, byśmy tak jak święty Paweł w pierwszym dzisiejszym czytaniu zdumieli się Panem Bogiem i na ile nasza ludzka ułomność pozwala, oddali Mu hołd.
Wołał święty Paweł w czytanym fragmencie listu do Rzymian: o jakże niezbadane są wyroki i nie do wyśledzenia Jego drogi. Kto bowiem poznał myśl Pana, albo kto był Jego doradcą? Albowiem z Niego, przez Niego i dla Niego jest wszystko, Jemu chwała na wieki wieków. Objawienia dzieci w Fatimie poprzedziły trzy objawienia anioła. Za trzecim razem tak to objawienie anioła opisała siostra Łucja. Kiedy byliśmy tam, ukazał się nam anioł po raz trzeci. Trzymał w ręce kielich, nad którym unosiła się święta hostia, z której spływały krople krwi do kielicha. Nagle kielich z hostią zawisł w powietrzu, a anioł uklęknął na ziemi i powtórzył trzy razy modlitwę. Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Synu, Duchu Święty, uwielbiam Cię z czcią najgłębszą. Ofiaruję Ci przenajdroższe ciało, krew, duszę i bóstwo Pana naszego Jezusa Chrystusa, obecnego na wszystkich ołtarzach świata, na przebłaganie za zniewagi świętokradztwa i zaniedbania, które go obrażają. Następnie, podnosząc się z klęczek, wziął znowu w rękę kielich i hostię. Hostię podał mnie, a zawartość kielicha podał Hiacyncie i Franciszkowi do wypicia, mówiąc równocześnie: przyjmijcie ciało i krew Jezusa Chrystusa okropnie znieważanego przez niewdzięcznych ludzi. Wynagrodźcie za ich grzechy i pocieszajcie waszego Boga. Potem znów uklęknął i odmówił z nami trzy razy tę samą modlitwę: Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Synu i Duchu Święty, uwielbiam Cię z najgłębszą czcią. I choć nie mamy takiego objawienia, właśnie to chcemy i mamy uczynić. Uklęknąć przed Bogiem i z pokorą wyznać wiarę w Trójcę Przenajświętszą.
Z pokorą, bo jesteśmy grzeszni, bo nie jesteśmy godni. Z pokorą i prostotą dziecięcą. Modlitwa uwielbienia, najdoskonalsza z wszystkich modlitw, bo najbardziej bezinteresowna. I to, co przekracza nasze wyobrażenie. Ale niebem będzie nieustanna modlitwa uwielbienia. To będziemy robili w niebie. Modlitwa uwielbienia prowadzi do oceanu wieczności, który będzie nieskończonym uwielbieniem Boga. A w tym, kto Boga uwielbia, rodzi się pokój. I także rodzi się zdolność do współistnienia z innymi ludźmi w Bogu, do obdarowywania innych dobrocią i miłością, także tych, którzy są dla nas trudni i przykrzy. I dlatego chciejmy po wielekroć dzisiaj jeszcze i w całym naszym życiu powtarzać akt wiary wobec Trójcy Świętej w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego i słowa modlitwy wielbiącej: chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.